Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jak zwykle na kanale 7Nutrition. Nie umarłem, <laughs> żyję, nie było mnie dość długo, po prostu no, jak pech to pech. Przyplątała mi się kontuzja, zapalenie kaletki miazgowej stawu łokciowego. Niestety bardzo, bardzo mi to opóźniło moje treningi. Przez to też nie mogłem nagrywać dla Was filmów typowo treningowych, bo te treningi w tej chwili niestety robię bardzo zachowawcze, starając się po prostu jak najmniej atakować tą kaletkę, ten łokieć, no żeby to wszystko wyglądało. Ból, powiem szczerze, to ból, to z bólem można żyć. Najgorsze jest to, że jest obrzęk. Ten obrzęk bardzo wolno schodzi. No i niestety, jeżeli mi się nie uda tego pozbyć, to za 4 tygodnie start na Mistrzostwach Polski, no i będę startował z obrzękiem, więc pewnie obetną mi za to punkty, no ale to są rzeczy, na które człowiek nie ma wpływu. Także dlatego nie nagrywałem, bo nie mogłem zrobić dla Was żadnego treningu. Dzisiaj zrobię trening, dzisiaj Wam pokażę Wam taki trening, który robię w tej chwili, w tym tygodniu. Odpuściłem sobie całkowicie górę, żeby odpoczęła, przede wszystkim ten łokieć, żeby odpoczął. Robię praktycznie tylko nogi, pośladki, brzuch. Dzielę to w ten sposób, że poniedziałek, środa, piątek robię czwórki, czyli mięśnie czworogłowe uda, łydki. Robię przywodziciele, odwodziciele oraz proste brzucha, natomiast wtorki i czwartki atakuję dwugłowe uda, atakuję mięśnie pośladkowe i skośne brzucha. Dzisiaj akurat wypada na to, żeby zrobić dwójki, mięśnie pośladkowe i skośne brzucha i tak zrobimy. Przede wszystkim na samym początku strasznie mocno chciałem podziękować firmie HES, która wczoraj uraczyła mnie piękną niespodzianką. Dostałem fantastyczne urządzenie, które stoi tutaj obok. Za chwileczkę je pokażę. Jest to urządzenie do przysiadów CSI, które fantastycznie angażuje mięśnie ud oraz pośladków. Dzisiaj je będę wykorzystywał. Także chcę bardzo mocno podziękować. Firma HES jest to firma z długoletnią tradycją, firma polska produkująca sprzęt sportowy naprawdę bardzo wysokiej jakości i bardzo gorąco polecam. Naprawdę oprócz tego, co oni mają w swoim katalogu, potrafią zrobić wszystko, co tylko ktokolwiek by chciał. Także jeżeli ktoś by chciał zamówić sobie jakieś urządzenia, naprawdę Robią to bardzo profesjonalnie, robią to bardzo dobrze i robią to tak, jak klient tego by chciał. Tak właśnie wygląda maszynka do <laughs> wykonywania przysiadów CSI firmy HES. Ogromnym atutem, dużą zaletą właśnie tego urządzenia, przewagą jakby nad innymi wykonywanymi przez inne firmy, jest generalnie to, że jest tu regulacja docisku wałków, które dociskają nam nogi do poduszki, kiedy wykonujemy te przysiady z wychyleniem do tyłu. To jest właśnie ta regulacja. Tutaj można sobie ustawiać, dociskać. Dzięki temu, że jest ta regulacja, wykonujemy ćwiczenie bezpiecznie, nie czujemy się niepewnie, czujemy się bardzo pewnie, stabilnie i ćwiczenie możemy wykonać z obciążeniem, nie denerwując się, że może coś się nam dziwnego przytrafić. Także naprawdę sprzęt jest bardzo wysokiej jakości, świetnie zrobiony, bardzo dobrze pomyślany, jest na tyle długi, że próbowałem wykonywać na nim właśnie to ćwiczenie. Robi się bardzo stabilnie, bardzo dokładnie. Naprawdę jestem mega szczęśliwy, że jestem posiadaczem tego cacka. No i teraz zapraszam Was na swój trening. On nie będzie zbyt długi. Będzie na tyle długi, żeby zaktywować tylko mięśnie, ponieważ mówię, jak już wspomniałem, robię trening nóg <laughs> praktycznie przez cały tydzień, więc no nie mogę ich całkowicie sforsować i tak troszeczkę straciły w tej chwili definicję ze względu na to, że są lekko opuchnięte przez to, że są atakowane dość długo i dość często, ale dzięki temu może troszeczkę więcej pełności nabiorą. Zaczniemy od dwóch pierwszych takich ćwiczeń typowo na mięśnie dwugłowe. Pierwsze to będzie w pozycji takiej stojącej, używając urządzenie tak naprawdę do mięśni czworogłowych uda. Ja je sobie wykorzystuję też do dwugłowych, więc będzie tak troszeczkę inaczej. Natomiast drugie ćwiczenie już będzie w pozycji leżącej na mięśnie dwugłowe klasyczne, więc zrobię jedno ćwiczenie i drugie bez przerwy już, bez dodatkowych informacji, bo nie ma takiej potrzeby. Są to proste rzeczy, które doskonale znacie. Zobaczycie, jakie wykonuję, mniej więcej zobaczycie, jaką mam formę, jak wyglądam. Forma jest w miarę przyzwoita, tak mi się wydaje, aczkolwiek mogła być lepsza. No ale no niestety nie można mieć wszystkiego. Kontuzja troszeczkę jakby opóźniła mnie i zmniejszyła możliwości, które można było zrobić. Zapraszam. Pierwsze dwa ćwiczenia, mięsień dwugłowy uda.
Dwójeczki mamy z głowy. Nie robię tego za dużo, tak jak już mówiłem, bo robię przez cały tydzień, więc nie można zwariować, nie można tych mięśni spłaszczyć, więc trzeba robić w miarę krótko, tak z głową. W każdym bądź razie dwa ćwiczenia na dwójki w zupełności w tym momencie wystarczy. Teraz zaczynamy bawić się w pośladki. Jak już wspomniałem, pośladki są bardzo istotne, nie tylko dziewczyny, ale facet też powinien mieć fajny tyłek, więc trzeba to robić. Jest także też oceniany na zawodach kulturystycznych, więc pierwsze ćwiczenie właśnie w moim nowym urządzeniu do Sisay, przysiady, potocznie zwane syzyfkami. Bardzo fajne, ciekawe. Robię je bez dodatkowego obciążenia, bo już jestem praktycznie 4 tygodnie przed zawodami, więc już nie aktywuję bardzo mocno nóg na dużych obciążeniach, dlatego że one puchną, potem bardzo wolno ta opuchlizna schodzi i ciężko potem uzyskać fajną separację. Ja w tej chwili już praktycznie prawie nie mam separacji po tym tygodniu nóg, <laughs> ale dalej sobie ćwiczę jeszcze, żeby uzyskać pełność tego mięśnia. Tak już powiedziałem, bez obciążenia, zwykłe przysiady z ciężarem własnego ciała.
I następnym ćwiczeniem aktywującym mięśnie pośladków i ud będą przysiady na stepach z hantelkiem, który będziemy trzymać oburącz z mocno wypiętą pupą, pozycja Małysz <laughs> do skoku. I będziemy pompować pośladki, a po nich zrobimy jeszcze jedno ćwiczenie na pośladki z obciążnikami na nogach, które bagatelka ważył po 5 kilo, także niby 5 kilo to niewiele, ale daje dobrze i robi robotę. Będziemy robić wyrzuty nóg do tyłu i to praktycznie będzie wszystko. Do tego dodatkowo jeszcze zrobimy mięśnie brzucha skośne i trening będzie skończony. Natomiast po jakiejś półtorej godzinie odpoczynku już będę sobie robił cardio 45 minut. Cardio robię 2 razy dziennie. Rano wstaję godzina 3:20, wskakuję na steper, robię 35 minut cardio, o 4 godzinie jem śniadanie, o 6 rozpoczynam pracę. Później robię w międzyczasie swój trening, później w międzyczasie jeszcze 45 minut cardio, później kończę pracę, no i wracam wieczorem do domu. Tak wygląda mój dzień, także powiem szczerze, jest co robić. Ale mam nadzieję, że przyniesie to jakiś fajny efekt na Mistrzostwach Polski. Moja żona również ciężko pracuje, robi też naprawdę doskonałą formę, wygląda naprawdę nieźle, naprawdę powiem szczerze, jestem mega zaskoczony, nie liczyłem, że forma będzie aż tak, tak dobra. Trenuję w tej chwili z Dorotką Galińską pozowanie, filmy czasami Dorotka wrzuca na Facebooku, można pooglądać. Też wychodzi to całkiem fajnie, biorąc pod uwagę, że Magda pierwszy raz w życiu dopiero będzie startowała w kategorii fitness sylwetkowy w weterankach. Nigdy wcześniej nie startowała, także biorąc to wszystko pod uwagę, naprawdę jestem mega, mega, mega dumny ze swojej żony. Ale wracamy do treningu, robimy przysiady, a później jeszcze jedno ćwiczenie na mięśnie pośladków.
I ostatnie ćwiczenie na mięśnie pośladkowe. Oczywiście również pracują mięśnie ud, bo nie da się tego niestety oddzielić i <laughs> nie ma zresztą takiej potrzeby. Będą wyrzuty nóg do tyłu w pozycji pochylonej z obciążnikami, a obciążniki, jak widać, są na nogach 5-kilowe. Robią robotę naprawdę. To już troszeczkę waży i robi bardzo fajny, bardzo fajny, fajne, fajne ćwiczenie, fajne obciążenie, dobrze dociąga, fajnie aktywuje pośladki. Bardzo lubię to ćwiczenie. Wszyscy mówią, że to kobiece, aczkolwiek ja uważam, że wiele takich ćwiczeń kobiecych jest naprawdę świetnych dla facetów, bo też rozwija się dodatkowo mięśnie, które najczęściej się pomija, a tak naprawdę wszystko jest ważne, najważniejsza jest harmonia i żeby wyglądać bardzo, bardzo płynnie, równo i estetycznie. Zaczynamy ostatnie ćwiczenie na mięśnie pośladkowe.
Więc tak, już trening praktycznie zrobiony. Zostało jeszcze jedno ćwiczenie, mięśnie skośne brzucha. Robię je też. Ćwiczenie, które już Wam pokazywałem w bramie na wyciągu górnym. Jest fajne, aktywuje bardzo ładnie skośne brzucha, do tego wszystkiego nie poszerza w talii. Ja nie miałem nigdy z tym żadnych takich przykrych przygód, żeby mnie poszerzyło, więc robię to ćwiczenie. Oczywiście robię je maksymalnie raz w tygodniu, teraz w tym tygodniu robię dwa razy, ale tak normalnie robię raz w tygodniu, więcej nie, bo skośne brzucha i tak się pokażą w momencie, kiedy zrzuci się wodę. Natomiast no, niepotrzebne jest ładowanie tych skosów do końca. Także zapraszam na skośne brzucha. I na tym skończyliśmy nasz trening. Dzięki śliczne za uwagę. Dziadek żyje. Będzie nagrywał. Mam nadzieję, że ta ręka mi się podleczy. Jeżeli nie, to po zawodach będę musiał się za nią troszeczkę porządniej zabrać, ale będę się starał nagrywać ile się da. To był taki mój trening, no, nóg jakby podzielony na części. Jedna z tych części dzisiaj była dla Was. Na koniec pokażę Wam mniej więcej formę góry. Dołu nie będę pokazywał, bo nie ma sensu. Nogi są bardzo opuchnięte, więc nie ma co pokazywać. Zobaczycie mniej więcej, jak wygląda góra. Ocenicie. W następnym filmie razem już popatrzymy na całość i będziecie mogli wiedzieć mniej więcej, jakie dziadek ma szanse na zawodach. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia i mały pokaz górnej partii. Cześć.